Cześć kochane osoby spod znaku Skorpiona, witam serdecznie. Z tej strony wróżka Apolonia, zapraszam Was na horoskop. Omówię miesiąc tutaj wrzesień, z nami tarot snów. Zobaczycie, jak będzie wyglądał układ właśnie na ten czas. Dziękuję, że jesteście. Dziękuję za komentarze, za miłe komentarze. Pamiętajcie, że możecie też nadal otrzymać tę kartę afirmacyjną. Wiem, że tutaj część z Was lubi te karty, a więc jeśli wpiszecie słowo karta w komentarzu, no to otrzymacie tutaj kartę afirmacyjną, która może Wam coś uświadomić, pokazać, no i jakby otworzyć umysł. Tak więc zapraszam, polecam, nadal jest to darmowa tutaj możliwość usługa, tak więc możecie dalej wpisywać to słowo karta i zobaczyć, co z tego wyniknie, co anioły mają Wam do powiedzenia. Jeśli jeszcze nie subskrybowaliście naszego kanału na YouTubie, no to oczywiście miło by było, gdybyście zasubskrybowali, bowiem e, będziecie też oczywiście na bieżąco ze wszystkimi naszymi filmami, publikacjami, e, nagraniami. Tak więc e, myślę, że warto, ale jak zwykle e, wybór należy do Was. A co będzie się działo właśnie w tym czasie? Już Wam mówię. Na pracę czwórka buław i wędrowiec. Na emocje jest władczyni i siódemka denarowa oraz król mieczy i królowa buław na zdrowie. Czyli tutaj układ jest trochę mieszany, ale nie jest zły. W każdej karcie są pewne sugestie, ostrzeżenia i rady, chociaż u niektórych wiadomo jest więcej na przykład takich negatywnych tendencji, choć nie zawsze muszą wszystkie te trudne aspekty wystąpić. Zaczynamy od pracy, która pokazała się bardzo dobrze. Na pracę macie czwórkę buław do piętnastego września. I co ta czwórka buław mówi? O świętowaniu, celebracji, zadowoleniu. Jest to taka karta tak zwana po dziesiątce mieczy, czyli dziesiątka mieczy to jest to takie kryzys, apogeum, to jest to, co wszystko gdzieś jest negatywne, a czwórka buław to jest wzniesienie, celebracja, zadowolenie, wyniesienie, tak, do góry, e, nagroda, e, zadowolenie, otrzymanie bardzo dobrej pracy, tak, dobrego stanowiska, założenie firmy, która będzie budzić zachwyt i zadowolenie. No, tutaj korzyści płynące z tego, tak, będą ogromne. Mamy pracę, możemy świętować własne dokonania, możemy zostać docenieni, pochwaleni, ale nie tylko słowami, lecz też może iść za tym właśnie aspekt materialny. Możemy też świętować na przykład wydarzenia sukcesu firmy, gdzie też będziemy wiedzieli, że dzięki temu no po prostu pójdą za tym poważne profity. A więc korzyści bardzo dobre tutaj będą szły za tym. Będziemy załatwiać jakieś sprawy, podpisywać umowy, też powinniśmy się z tego cieszyć i w ogóle tu powinna panować sielska, taka naprawdę wzniosła atmosfera. I można by powiedzieć, że dobra atmosfera również będzie po piętnastego września, bo jest wędrowiec, tyle że on jest trochę inny, bo on e, doświadcza, może nie aż tak celebruje, ale on doświadcza. Czyli na przykład szukamy pracy, no to możemy tak wchodzić w takie relacje, układy tak beztrosko, lekko, nie zastanawiać się nad przyszłością, bo my możemy nie wiązać z kimś, czymś długiej e, przyszłości, ale chcemy doświadczać, chcemy zobaczyć i ten wędrowiec to taka właśnie lekkość bytu, bym powiedziała. Układy takie niezależne, lekkie, podróże też wchodzą w skład tej karty. No i taka, takie e, po prostu czasem lekkomyślne decyzje, ale niekoniecznie negatywne, tak? Po prostu wędrowiec idzie, szuka własnego miejsca e, i nie przejmuje się też zagrożeniami. E, Jeśli mamy pracę, no to również też będziemy tak lekko podchodzić do pewnych kwestii. Oczywiście w ostrzeżeniu pewnym jest, by uważać na pewne kroki. Natomiast też pamiętajmy, że ta karta ma pewnego rodzaju ochronę, czyli nawet jeśli tam pofolgujemy, no to tak jakby nam się udało, tak jakby, że, że spadniemy na cztery łapy tak zwane. Możemy też doświadczać w ogóle, chcieć na przykład wejść w inne układy, poznać kogoś, pojechać gdzieś w ramach jakiejś jeszcze innej pracy. Po prostu jest to poszerzanie naszych horyzontów, ale w sposób taki lekki, właśnie nieskrępowany, bym powiedziała. To i współpraca też z młodymi osobami czy młodszymi może mieć pewnego rodzaju znaczenie. Natomiast uczucia. No i tu mamy układ mieszany troszeczkę, bo mam pierwszą bardzo dominującą, mocną kartę i, i drugą już sceptyczną, czyli tak, w pierwszej połowie mamy władczyni do piętnastego września. Jest to karta władzy kobiecej, siły, prosperity, zadowolenia, protekcjonizmu, spotkania kogoś, kto jest też materialnie ustawiony, no i generalnie siły kobiecej. Tutaj kobiety powinny się pokazać, wykazać, bardziej rządzić, jakby nie uciekać, tak? Możemy spotkać kogoś, kto nam się spodoba. Jest to karta bliskości i pożądliwości, ale też zdobycia kogoś w sposób taki właśnie cielesny poprzez nasze atrybuty zewnętrzne. Mamy kogoś tu także kobiety będą właśnie miały tą siłę, może chodzić o, też o wpływ kobiety matki, kobiety posiadającej dziecko, e, może chodzić też o aspekt macierzyństwa, jeżeli chcecie teraz, no nie wiem, kolokwialnie mówiąc, załatwić tą sprawę z partnerem, nie wiem, przeforsować ten projekt, to tutaj macierzyństwo w ogóle ma znaczenie i może jakby trafić na poddatny, dobry grunt. I kobiety tutaj mogą rządzić, mogą wiele rzeczy załatwić. Powinny to wykorzystać jak najbardziej, też zabłysnąć, pokazać się i nie bać swojej silnej osobowości. Natomiast po piętnastym mamy już trochę spadkową kartę, bo siódemeczka denarów po jakby piętnastym jest kartą po prostu oddalenia, o takiego e, ostrego spojrzenia i tu kobiety właśnie z tej władczej, takiej ponętnej pozycji staną się schowane, sceptyczne. E, to jest karta, gdzie już tu nie ma przebojowości, tu już jest oczekiwanie, tu już jest oddalenie. Jeżeli chcemy szybko wejść w jakąś relację, to nie. To nie wejdziemy. Możemy też być sceptycznie potraktowani chłodno przez kogoś lub jakąś nawet kobietę w ramach jakiejś relacji. Mamy kogoś tak samo. Kobiety z tej dynamicznej energii przejdą w tą energię właśnie taką chłodu, właśnie takiego wyizolowania, takiego ostracyzmu nawet czasami, czasami. I tutaj kobieta może też symbolizować swój osąd surowy, który może zakłócić niepokój, tak? Wzbudzić niepokój przede wszystkim, tak? Bo to o to chodzi. Także jest to czasem karta ciąży, ale też i zbierania owoców, czyli musimy patrzeć na to, co robimy, bo potem no to po prostu zbierzemy. Natomiast jeśli chodzi o zdrowie, mamy też dwie karty mieszane. Pierwsza karta to surowa, czyli Król Mieczy. Jest to karta reprymendy i przekazywanych wiadomości w sposób oschły, surowy, dosadny. Król Mieczy po prostu nie mówi empatycznie, nie politykuje, on po prostu przekazuje informacje. Zrób to, to będziesz miał to. Nie zrobisz tego, to będzie lipa. Karta operacji, pobytu w szpitalu, zabiegów, nieprzyjemnych badań, ale też i takich nieprzyjemnych czasem kontaktów z lekarzami. Surowych, ale konkretnych. Karta rozliczenia. Uważajmy, uważajmy na układ oddechowy, gardło i układ nerwowy, bo może być taki troszeczkę rozjuszony. Natomiast no, konsultacje jakieś tutaj, które mogą się odbyć z lekarzem, mogą być niestety właśnie nieprzyjemne. I to jest do piętnastego. Po piętnastym mamy Królową Buław. I Królowa Buław niesie ze sobą oczywiście przekaz istotny, bo tutaj z kolei pojawia się postać kobiety silnej, dynamicznej, charyzmatycznej, która może nas popchnąć pozytywnie do działania. Może być to pani doktor, może być to jakiś człowiek, kobieta, przyjaciel, przyjaciółka, O takiej bardzo charyzmatycznej osobowości, e, jakiś doradca, tak, e, trener personalny na przykład, który wskaże właściwe e, rewiry, obszary działania. E, tutaj pewne rzeczy i tak musimy sami, same załatwić, czyli jeżeli chcemy coś zrobić, to właśnie tu i teraz. Nie możemy zwlekać, pewne rzeczy same z nieba nie spadną. Uważajmy na układ krążeniowy, serce, ciśnienie oraz kości i stawy. Natomiast generalnie karta zachęca do ruchu, rozruszania się i działania na własną korzyść, czyli to, co zrobimy teraz, to wpłynie bardzo pozytywnie na naszą przyszłość. Również karta czasem wskazująca na jakieś, e, można by powiedzieć, stany zapalne czy stany podgorączkowe, acz czasowe. Myślę, że układ jest niezły. Mamy tu dwie tendencje troszeczkę spadkowe, ochładzające, tak? Ale też napominające. Może właśnie w danym momencie trzeba zrozumieć pewne rzeczy, by przejść do nich w zupełnie z innej strony i, i z innym spojrzeniem. Tak więc nie bójmy się też trudniejszych kart. Dajcie znać w komentarzach, jak to wyszło u Was. Ja myślę, że układ powinien się spodobać. Dziękuję za, za, Wam za uwagę. Życzę wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Hej!